Joga jest najczęściej kojarzona z relaksem, regeneracją organizmu. Tymczasem w jodze istnieją narzędzia takie jak oddech, które mogą pomóc usprawnić pracę naszego metabolizmu. I właśnie takie techniki oddechowe dzisiaj pokażę. Bardzo proste ćwiczenia oddechowe. Na początek będzie to tak zwany oddech pulsacyjny, po nim Surya Bhedana, czyli oddech prawą dziurką nosa, oraz po nim pranayama kwadratowa, ćwiczenie oddechowe kwadratowe. Te ćwiczenia, ważne jest, żeby o tym pamiętać, należy wykonywać dwie godziny przed posiłkiem, nigdy na pełny żołądek. To jest bardzo ważne zastrzeżenie. Wykonywanie ich e, codziennie, najlepiej rano, w doskonały sposób, bardzo szybko zauważalny, praktycznie natychmiastowo zauważalny, usprawni e, metabolizm, przyspieszy perystaltykę jelit e, i w ogóle polepszy pracę i funkcjonowanie układu trawiennego. Bardzo polecam codzienne wykonywanie tych prostych technik oddechowych. Są naprawdę fantastyczne, działają. Pokażę Ci bardzo proste ćwiczenie oddechowe, które fantastycznie oczyszcza układ trawienny i stymuluje jego pracę. To, co musisz zrobić, to połóż dłoń na brzuchu. Jest to Ci potrzebne na początku, jeżeli nie masz żadnego doświadczenia w tego typu ćwiczeniach, żeby odczuć sposób pracy brzucha. Ten oddech nazywa się oddechem pulsacyjnym, gdyż pulsuje wdech w trzech fazach i pulsuje z wydechem również w trzech fazach. Możesz to potem stopniowo wydłużać. Pokazuję. Robisz wdech i wydech. Wdech i wydech. I kontynuuj. I wystarczy. Na początek wystarczy, jeżeli powtórzysz ten oddech sześć razy, pięć do sześciu razy. Stopniowo, jeżeli czujesz taką potrzebę, możesz wydłużać maksymalnie dziesięć razy. Kolejnym oddechem, który ma fantastyczny wpływ na przyspieszenie perystaltyki jelit, poprawienie funkcji metabolicznych organizmu, jest Surya Bhedana. Oddech naprzemienny prawą dziurką. Bardzo ważne jest, żeby tutaj zapamiętać, że wdech zawsze robimy prawą dziurką. Jest to bardzo łatwa praktyka oddechowa. Po prostu obserwujcie mnie i z łatwością powtórzycie to samodzielnie. To, co jest ważne, żeby zapamiętać, to to, że wdech w tej pranayamie, w tym ćwiczeniu oddechowym zawsze robimy prawą dziurką.
I teraz tak, układamy dłonie w mudrach. W lewej dłoni zaciskamy kciuk i palec wskazujący, po czym odkładamy dłoń na kolano. W prawej dłoni palec wskazujący i środkowy kierujemy do wnętrza dłoni. Mhm. I teraz, tak przygotowani, zaczynamy pracę. Zatykamy lewą dziurkę nosa, prawą dziurką robisz wdech, zakrywasz na chwilkę obie dziurki i lewą dziurką robisz wydech. Prawa dziurka wdech na trzy, dwa, trzy, cztery, zakryj obie. Lewa wydech, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech, dwa, trzy, cztery, zakryj obie. Lewa wydech, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech, dwa, trzy, cztery, zakryj obie. Lewa wydech, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech, dwa, trzy, cztery. Zakryj obie. Lewa wydech, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech, dwa, trzy, cztery. Zakryj obie. Lewa wydech, dwa, trzy, cztery. I możesz ten oddech powtórzyć do dziesięciu razy. Możesz też czasem wydłużać czas, w jakim robisz wdech i z jakim robisz wydech. Jednak na początek dobrze jest to zrobić w takim prezentowanym właśnie przeze mnie tempie. I ostatni oddech, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać w tej serii oddechów usprawniających pracę układu trawiennego, jest tak zwana pranayama kwadratowa, oddech kwadratowy. On fantastycznie reguluje nasz metabolizm. Nazwa bierze się stąd, że robimy wdech na taką samą długość, co zatrzymanie powietrza, co wydech i kolejne zatrzymanie. I tworzy nam się taki kwadrat oddechu. Przygotuj się, wyciągnij kręgosłup, otwórz klatkę piersiową, oczy możesz mieć zamknięte. Zrób najpierw spokojny wdech, wydech, wdech, wydech i zaczynamy. Wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymaj powietrze. Dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymaj. Dwa, trzy, cztery, wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymaj. Wydech, dwa, trzy, cztery, zatrzymaj. Wdech, dwa, trzy, cztery, zatrzymaj.
Wydech. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Wdech. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj. Wydech. Dwa, trzy, cztery. I wróć teraz do swojego naturalnego oddechu. Zobacz, jaki jesteś, jaka jesteś teraz spokojny, spokojna. To też jest takie działanie tego oddechu. Bardzo głęboko odpręża i uspokaja. I oprócz tego reguluje metabolizm naszego organizmu. Bardzo polecam.